Centralny Port Komunikacyjny, który był projektem rządu Prawa i Sprawiedliwości, zakładał, że będzie to hub multimodalny, a więc łączący zarówno transport kolejowy, drogowy, jak też transport lotniczy. Miało to być impulsem dla rozwoju zarówno naszego kraju, jak i także naszego regionu, do którego prowadzić miała szprycha numer sześć. Szprycha numer sześć zakładała przede wszystkim, iż w pierwszej kolejności w ramach powiedzmy pierwszego etapu do roku dwa tysiące trzydziestego powstanie połączenie Rzeszów-Łętownia. To połączenie dawałoby możliwość podróży szybką koleją do Warszawy w przeciągu dwóch godzin piętnastu minut z Rzeszowa. Dzisiaj, jeżeli nie podróżujemy Pendolino, to tak naprawdę ta podróż trwa przez Kraków pięć godzin. Również takim, taką wartością dodaną zapewne byłoby ułatwienie połączenia komunikacyjnego pomiędzy Rzeszowem a miastami północnej części naszego województwa, Niskiem i Stalową Wolą. Gdyby rządził rząd Prawa i Sprawiedliwości w Polsce, to w tym roku pewnie byłaby szansa na otrzymanie decyzji środowiskowej dla realizacji tego odcinka szprychy numer sześć. W dalszej kolejności zaplanowana była realizacja linii kolejowej sto dwadzieścia dwa, która by była ciągiem dalszym tejże szprychy, prowadzącym od Rzeszowa aż do Brzozowa i Sanoka. To jest sto pięćdziesiąt sześć kilometrów nowej linii kolejowej, a zatem perspektywa dwa tysiące czterdziestego roku dawałaby możliwość mieszkańcom południowej części województwa podkarpackiego szybkiego dojazdu nie tylko do stolicy naszego województwa, ale przede wszystkim do stolicy naszego kraju. Dzisiaj wiemy, że z rozwiązań, które proponuje rząd Donalda Tuska, nie zostało nic, ani dla Rzeszowa, ani dla Podkarpacia, co oznacza, bo jako szefowa Parlamentarnego Zespołu do Spraw Rozwoju Podkarpacia i reprezentująca wszystkich parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, którzy w tym zespole intensywnie pracują, to oznacza przede wszystkim stagnację i brak rozwoju dla naszego regionu. Transport to dzisiaj nie jest tylko i wyłącznie kwestia szybkiego, sprawnego przemieszczania się z punktu A do punktu B, z Rzeszowa do Warszawy, z Rzeszowa do Centralnego Portu Komunikacyjnego. To są także miejsca pracy, to jest zainwesto-, zainteresowanie inwestorów, którzy w przypadku, gdy tej łatwości komunikacyjnej nie ma, utrzymuje się stan braku rozwoju i w dalszej konsekwencji tak naprawdę zacofania i też braku perspektyw inwestycyjnych. Zatem to wszystko funduje nam w tej chwili rząd, którym kieruje premier Donald Tusk, rząd koalicji trzynastego grudnia i przeciwko temu wyrażamy stanowczy protest. Także zwracam się do lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej.
Oraz innych ugrupowań, które pozostają w koalicji rządowej, ażeby nie godzili się na to, by wykluczać komunikacyjnie Rzeszów oraz Podkarpacie z rozwoju kolejowego oraz rozwoju transportowego, który determinuje tak naprawdę całościowy rozwój regionalny i pogłębia dysproporcje pomiędzy na przykład wysokością zarobków naszych mieszkańców regionu i mieszkańców innych województw, takich jak choćby Mazowsza czy Małopolska.